Wybrałam kosmetologię w P W S Z w Nysie, ponieważ słyszałam same najlepsze opinie. Jest to kierunek, po którym na pewno znajdę pracę.
To, na co stawiamy, to jakość kształcenia. Cały czas się rozwijamy, inwestujemy w nowy sprzęt, w najnowsze technologie, tak aby nasz absolwent był jak najlepiej przygotowany do pracy.
Na studia do Nysy przyjechałam z Podkarpacia, ponieważ słyszałam, że jest tutaj najlepsza kosmetologia w Polsce i mogę to potwierdzić. Mamy tutaj najlepsze sprzęty, wysokiej jakości kosmetyki, bardzo dobrze wykwalifikowaną kadrę dydaktyczną, która mocno nas wspiera i dzięki temu mamy fajną atmosferę na zajęciach.
Wbrew częstym opiniom kosmetologia to nie tylko malowanie paznokci i makijaż. Kosmetologia jest kierunkiem z zakresu nauk medycznych, dlatego mamy takie przedmioty jak fizjologia, anatomia, dermatologia czy chemia.
W ramach programu studiów studenci kosmetologii mają tutaj zajęcia z chemii kosmetycznej, gdzie poznają właściwości różnego rodzaju substancji chemicznych pod kątem, powiedzmy, ich również oznaczania, analizy czy parametrów kosmetyków. Każdy wyrób kosmetyczny to jest mieszanina związków chemicznych, które mają te swoje właściwości. I po to, żeby je prawidłowo stosować bezpiecznie, to trzeba znać te właściwości.
Nasi absolwenci są rozpoznawalni na rynku pracy, bo dajemy im bardzo dobre przygotowanie. Po skończonych studiach otwierają własne salony, pracują jako szkoleniowcy, pracują w ośrodkach spa and wellness.
Na naszej uczelni realizowane są praktyki zawodowe. Mamy także możliwość uczestniczenia w różnych bezpłatnych szkoleniach, co podnosi automatycznie nasze kwalifikacje zawodowe. Ponadto organizowane są wyjazdy studyjne, w których możemy przyjrzeć się z bliska pracy kosmetologa. Współpracujemy także z uczelniami z zagranicy, z którymi P W S Z ma umowy partnerskie.
Tutaj mogę robić to, co lubię, łączę swoją pasję z pracą. Wysoka jakość kształcenia zapewnia mi dobre przygotowanie do pracy.
Jeśli kosmetologia jest Twoją pasją, pomożemy Ci zająć się tym profesjonalnie.